Witam Państwa bardzo serdecznie. Dużo się dzieje i dlatego, drodzy Państwo, musiałem dziś do studia zaprosić panią Justynę Sochę Stop N O P, którą witam serdecznie w naszym studiu.
Dzień dobry.
I od razu zarzucić ją kilkoma pytaniami. No, dlatego ją właśnie, drodzy Państwo, no bo pani Justyna Socha na co dzień zajmuje się problematyką niepożądanych odczynów poszczepiennych i jest sceptyczna wobec działań Big Pharmy. A tutaj co nam się pojawia? Ja zaraz powiem, co mam na tej kartce, ale zacznijmy od tego. Mel Gibson wywołał burzę w internecie. Cały X od kilku dni żyje informacją, jaką przedstawił w programie Joe Rogana, tamtejszego stanowskiego, drodzy Państwo, amerykańskiego, że oto kilku jego przyjaciół wyleczyło się z trzeciej fazy raka, proszę Państwa, iwermektyną. Terapia, chemia w Stanach kosztuje pewnie dziesięć tysięcy dolarów, a iwermektyna dziesięć dolarów. I teraz ktoś powie, no kolejna szuria, jakaś tam foliarska zmowa. No tak, drodzy Państwo, ale co ja czytam? Artykuł wydany przez Zakład Chemii Medycznej Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, gdzie wyraźnie jest napisano, napisane, że za granta, którego tam kiedyś dostali, polscy, polscy, poznańscy i warszawscy naukowcy zbadali iwermektynę i ustalili, że ich działania po raz pierwszy pokazały, iż niektóre z pochodnych tego związku wykazują interesującą cytotoksyczność i selektywne działanie wobec komórek nowotworowych. Proszę Państwa, to działa. It works, jak powiedział Mel Gibson. Mamy na to naukowe dowody. Proszę mi wyjaśnić, dlaczego, to pytanie troszeczkę podchwytliwe oczywiście, dlaczego, tak jak to robiono w przypadku szczepionek, przecież miliony, dziesiątki milionów ludzi umierają na raka. W przypadku szczepionek w ciągu kilku miesięcy uruchomiono badania na światową skalę, które doprowadziły do tego, że te szczepionki pojawiły się na rynku, a w przypadku iwermektyny, która może uratować połowie ludzkości życie, bo rak to jest dzisiaj bardzo poważna przyczyna śmierci, także w Polsce, te badania, no nie słychać o nich. A te, które są, wskazują na to, że jest co badać.
Mhm. No to jest kolejny dowód, jak cała ta machina działa i komu ona służy. Jest skonstruowana cała machina cenzury, cała machina, która ma napędzać interes wielkiemu przemysłowi farmaceutycznemu. Gdyby nie takie osoby jak Mel Gibson, gdyby nie takie osoby, które zyskały duży rozgłos dzięki swojej jakiejś publicznej działalności, to tego typu tematy po prostu nie ujrzałyby światła dziennego. Ciekawa jestem, co wydarzy się dalej, bo już powstaje ogromne, przeogromne zapotrzebowanie na ten lek osób, które już przestały ufać temu systemowi poprzez okres, okres, w okresie, jak, jak to zawsze mówię, tak zwanej pandemii. Już wcześniej dużo osób, szczególnie ze środowiska, które reprezentuję, poprzez, poprzez właśnie brak zaufania do, do lekarzy, do instytucji państwa, która refunduje określone środki pod wpływem lobbingu koncernów farmaceutycznych, a potem w przypadku szczepionek je wymusza, bądź w przypadku leków podejmuje aparat państwa konkretne decyzje, co będzie refundowane. Jak są traktowane osoby, które ujawniają informacje niezgodne z interesem koncernów farmaceutycznych, możemy widzieć na przykład na przykładzie doktora nauk medycznych Piotra Witczaka czy doktora Zbigniewa Hałata. Przypomnę, doktor Piotr Witczak pracował w Agencji Oceny Technologii Medycznej, przeglądając dostępne aktualne dowody naukowe dotyczące bezpieczeństwa konkretnych leków, które mają być dopuszczone do stosowania czy do refundacji. Również doktor Zbigniew Hałat był dyrektorem medycznym w, w Narodowym Funduszu Zdrowia we Wrocławiu. I jeden i drugim na, na początku pandemii zostali z hukiem wyrzuceni z, z funkcji w tych urzędach za to, że mówili niewygodną dla koncernów farmaceutycznych prawdę. I na tych przykładach widzimy, że ludzie fachowi, naukowcy, doktor Zbigniew Hałat z wykształcenia epidemiolog, doktor nauk medycznych Piotr Witczak immunolog, już potem system przedstawia ich jako niebezpiecznych wariatów i te mechanizmy pokazują, że do czegoś takiego może dojść, tak?
Ja jestem przekonany, że i Joe Rogan, i, i Mel Gibson byliby aresztowani, albo przynajmniej zamknięto by im usta. Wyrzucono kanał Joe Rogana jeszcze niedawno, no ale w Stanach się zmienia. W Stanach w tej chwili dochodzi do władzy Donald Trump, ale też kongresman Kennedy, który ma się zajmować tymi sprawami właśnie. To jest człowiek, ikona ruchu sceptycznego wobec szczepionek, wobec generalnie tej choroby. Wiadomo, o co chodzi. No i teraz, i teraz właśnie na fali tej, tych zmian pojawiają się bardzo pożyteczne informacje. My się dowiadujemy, drodzy Państwo, że, że jest jakiś lek, prawda, który, no, nie przesądzajmy, tutaj w tym programie na pewno nie ustalimy, na jaką skalę, w jaki sposób on pomaga. Jednak są badania, także polskich naukowców, które Państwu przedstawiam. Możecie sobie sięgnąć w Google nawet znaleźć, bo ja tak to zrobiłem, czy są badania nad iwermektyną i, i są polskie badania za granta jeszcze za poprzedniej władzy przyznanego tym instytucjom naukowym, czyli biochemikom z Poznania i z Warszawy. I, i, i pokazują one wielką nadzieję, bo drodzy Państwo, to jest niewyobrażalne. Rak dzisiaj jest jest po prostu plagą, no nieporównywalną, myślę, do żadnej w przeszłości pandemii, pandemii, czy jak to nazwać. I, i, i tutaj, i tutaj moim zdaniem, no, dowodnie przekonujemy się, jak działają te mechanizmy, o których pani mówi. Jak działają te mechanizmy zamykania ludziom ust, dlaczego, bo to jest pytanie pierwsze, dlaczego nie, bawia, nie bada się iwermektyny, skoro pierwsze badania są mhm. bardzo obiecujące, skoro jest wiele przypadków ludzi, którzy na własną odpowiedzialność to biorą i no, Gibson o tym powiedział. No, czy uważacie, że skłamał? Nie wiem. Myślę, że nie i myślę, że, że takich przypadków jest wiele. Ja też, jak zasięgnąłem języka, to dowiedziałem się, że ludziom ta iwermektyna pomaga, a badań nie ma. Można zadać jeszcze grubsze pytanie. Na przykład y, y, jest wiele chorób w Afryce, które dziesiątkują tamtejszą społeczność, ale nie opłaca się leczyć tych chorób, prawda? Y, no wiadomo, y, choroby tropikalne, malaria, nie ma szczepionki. Dlaczego? No bo się nikomu nie opłaca, bo Afrykanie nie zapłacą takiej sumy, żeby, żeby po prostu wyzwolić się z tej choroby, więc, więc, więc Big Pharma woli sprzedawać tam leki, które w długiej fali i bardzo drogo wyciągają ludzi. Nie wszystkich, o zgrozo. To jest, to jest ten moralny walor tej sytuacji, z, na przykład z malarii, no a, no a nie zbadać to i, i, i włożyć pewnie mniejsze pieniądze, ale w to, żeby zbadać sprawę i znaleźć szczepionkę na przykład na tą chorobę. To, to są, są niesamowite rzeczy i pani ty, tych mechanizmów dotyka, prawda, w swojej codziennej działalności.
No akurat temat Afryki to <laughs> Afryka od, od dawna jest polem też doświadczalnym koncernów, koncernów farmaceutycznych, gdzie w łatwy sposób mogą być prowadzone badania kliniczne i e, ukrywane prawdziwe, prawdziwa skala powikłań danego badanego preparatu.
Tak.
Słynie z tego chociażby Bill Gates i jego fundacja, czyli jeden z głównych donatorów Światowej Organizacji Zdrowia. Przypomnijmy, przyszły prezydent Donald Trump ma, ma zapowiedział wycofanie, wycofanie finansowania Światowej Organizacji Zdrowia przez Stany Zjednoczone, które jakby najwyższą składkę na świecie płacą na działania tej organizacji. Więc <clears throat> wracając do tematu iwermektyny, która również była polecana w czasie jako lek, który powoduje mniejsze powikłania chorób wirusowych, tak? I, i, i też utrudniano ludziom dostęp do tego w czasie pandemii, tak? Także te mechanizmy absolutnie nie dziwią. Dodam jeszcze Jaki problem jest związany z tym, gdyby któryś lekarz chciał stosować lek niezgodnie z właśnie jakimiś urzędowymi procedurami, wytycznymi. W Polsce nad każdym lekarzem wisi też izba lekarska. Izby lekarskie często jawne są informacje, że dostają właśnie pieniądze od korporacji farmaceutycznych. Tego typu informacje są ujawniane na stronie Kodeksu Przejrzystości. Także na przykład Beskidzka Izba Lekarska czy Naczelna Izba Lekarska dostała pieniądze od firmy AstraZeneca. To są jawne informacje i te izby stawiają zarzuty lekarzom nie tylko za wypowiadanie się w kwestiach powikłań poszczepiennych, ale i stosowania terapii niezgodnie z tym, co chcą koncerny farmaceutyczne. I taki zbiorowy proces lekarzy jest w toku dotyczący kwestii właśnie, dotyczący kwestii krytyki nie tylko obostrzeń związanych z pandemią, ale ich stosowanych terapii i z planu zapowiadanego masowego wyszczepiania ludzi szczepionką przeciw COVID. Więc grupa lekarzy wystosowała tego typu petycję do rządu w dwa tysiące dwudziestym roku, to był wrzesień. I za to Izba Lekarska, wtedy naczelny rzecznik odpowiedzialności zawodowej pan Grzegorz Wrona, postawił tym lekarzom zarzuty. Ta sprawa jest w toku. Pierwsze posiedzenie sądu lekarskiego odbyło się w Poznaniu, to było przeciwko dziewiętnastu lekarzom. I tu udało się doprowadzić do tego mecenasowi Tyteli, z którym współpracujemy, do cofnięcia tej sprawy z powrotem do Naczelnej Izby Lekarskiej, gdzie, gdzie powołano biegłą doktor Paradowską-Stankiewicz, której, która od lat chociażby przyjmuje pieniądze, biorąc udział w konferencjach finansowanych między innymi przez firmę G S K, producenta szczepionek. I na, tej, na podstawie tej opinii siódmego lutego w Gdańsku odbędzie się kolejne posiedzenie przeciwko kolejnym sześćdziesięciu lekarzom. I y, mówię o tym w kontekście iwermektyny, że każdy lekarz, który zacznie ordynować lek swojemu pacjentowi niezgodnie właśnie z procedurami, może mieć tego typu problem. Zawieszone prawo wykonywania zawodu na rok, dwa, trzy, może dożywotnio jak profesor Frydrychowski, albo yy, dostać jakąś karę grzywny. Spotkaliśmy się z grzywnami w wysokości dwadzieścia tysięcy złotych na lekarza za to, że wystawia jakieś tam właśnie zaświadczenia. I dodam jeszcze, że już niedługo, dwudziestego trzeciego stycznia, jeden z tych lekarzy, doktor Marek Wawrzeńczyk z Bydgoszczy, yy, złożył pozew cywilny przeciwko rzecznikowi odpowiedzialności zawodowej z, z Izby Bydgoskiej, ponieważ też są dowody, że ona przyjmowała pieniądze od jednego z producentów szczepionek, a teraz chcemy odebrać możliwość pracy, żądając natychmiastowego zawieszenia prawa wykonywania zawodu za to, że on wystawia zaświadczenia odraczające szczepienia dla dzieci na niewłaściwym druku.
Tu jest dowód corpus delicti w postaci iwermektyny, której się po prostu nie bada mimo konkretnych przesłanek ku temu.
Tak.
Szczepionki wprowadzono po niezwykle krótkim okresie tych badań, więc, więc jakby widzimy tutaj w czyim interesie, jaki to jest specyficzny biznes, ta Big Pharma, ale przypomnijmy, to nie jeden taki przykład.
Tak. Mhm.
Przypomnijmy amantadynę, która też były wielkie przesłanki, wielu lekarzy ją stosowało i widziało efekty w przypadku minionej pandemii. No i, i cóż, i też nie badano jej, chociaż w Polsce nawet były na to pewne granty. Te badania się wlokły latami. W końcu, mimo znowu przesłanek, podobnych jak w przypadku iwermektyny, że, że są pierwsze dobre efekty, są pierwsze przesłanki optymistyczne, że to działa, to, to te badania wcale nie zostały rozwinięte. No i to są, to są te wielkie znaki zapytania, kto przeszkadza w rozwoju badań nad tanimi, jak się okazuje, skutecznymi lekami, a kto promuje szczepionki, które, jak już dziś wiemy, nie były skuteczne, ale były bardzo drogie i, i były wielkim biznesem w skali populacji, globalnym biznesem. Drodzy Państwo, no to są retoryczne pytania, które pani zadaje, które tutaj na przypadku, po tym, po tej burzy internetowej, po wypowiedzi Mela Gibsona i po tych, po tych faktach, które poznajemy z dnia na dzień w coraz większej skali, trzeba zadawać. Pytanie, czy pan Kennedy poradzi sobie i czy, czy dziś świat jest w stanie poskromić tą antyhumanistyczną, można powiedzieć, w niektórych przypadkach działalność Big Pharmy.
Zaczynając od końca, w sobotę odbyła się konferencja organizowana przez Stowarzyszenie Stop N O P pod tytułem Naturalnie Odporni, na zakończenie której wyświetliliśmy nagranie przesłane nam przez mecenas Mary Holland, czyli wspólniczkę, współpracownicę John, Johna, Roberta F. Kennedy'ego juniora w organizacji Children's Health Defense, organizacji, która od wielu lat zajmowała się kwestią właśnie powikłań poszczepiennych, kwestią wpływu fluoru na zdrowie, czy, czy innych, innych takich kwestii środowiskowych, które niszczą zdrowie przede wszystkim dzieci. My mieli, ja osobiście miałam okazję poznać um, Roberta F. Kennedy'ego juniora w Berlinie w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy był przeogromny, wielomilionowy protest przeciwko e, obostrzeniom, przeciwko masowemu <laughs> wyszczepianiu ludzi źle przebadaną szczepionką.
Tak, wspominała już pani w, w naszych wywiadach o tym, tak.
Także Także patrzymy z ogromną nadzieją to, co się ma wydarzyć w Stanach Zjednoczonych, zadając pytanie, czy, czy nikt nie zrobi czegoś złego, złego tej osobie, <laughs> bo to jest ogrom, ogromne zagrożenie dla tego systemu.
Ale pro, proszę mi powiedzieć, co by, co, no ale co, co ludzkość musiałaby zrobić, żeby przekierować te wielkie pieniądze, ten, ten impet ludzkości ku leczeniu chorób dotąd nieuleczalnych, żeby te pieniądze były wydawane racjonalnie, żeby wydawane były na ludzi, a nie na tych tłustych biznesmenów z Big Pharmy.
Po pierwsze, istotne są nasze codzienne wybory, codzienne wybory i decyzje dotyczące tego, na co przeznaczamy nasze pieniądze, ale część naszych pieniędzy idzie na podatki, prawda? A o tym już decydują politycy, także uważam za niezwykle istotne nasze decyzje dotyczące, decyzje wyborcze. Jestem właśnie osobą, która poświęciła się działalności po pierwsze budowania świadomości ludzi w przeróżnych kwestiach dotyczących zdrowia czy naszej wolności, ale nigdy nie zapomnę, nie, nigdy nie oddamy po prostu y, instytucji państwa, o ile już nie zawłaszczyli, korporacjom i środowiskom globalnym, które nie mają na celu naszego dobra. Dlatego zajmuję się tym, czym się zajmuję. Natomiast
Czyli państwa musiałyby stworzyć takie regulacje. I to jest robota polityków, no ale pewnie, pewnie politycy są w dużej mierze, szczególnie im wyżej, tym bardziej, finansowani przez tych biznesmenów.
to jest robota polityków, tylko e, pieniądze i oczywiście media, które, które mają przeogromny wpływ na postawy polityków i postawy ludzi.
Tak. I mają reklamy, mają wielkie pieniądze z reklam.
Mają. Tak, tak.
Nawet czterdzieści procent pieniędzy w telewizjach, drodzy Państwo, pochodzi właśnie z koncernów medycznych, koncernów farmaceutycznych stricte.
Tak, kiedyś nawet y, przyjaciele y, współpracujący z nami pokusili się o zrobienie takiego spotu, y, gdzie zestawiono ze sobą y, materiał na temat stowarzyszenia, na, na mój temat, y, atakujący nas, tak, z faktów T V N i przedstawiono liczbę właśnie y, reklam środków farmaceutycznych, które są tam emitowane w jakimś tam krótkim odstępie czasu. I to były przeogromne liczby. Właściwie większość reklam dotyczy właśnie tego typu medykamentów, tak?
No i teraz szczególnie w sezonie zimowym, grypowym, tych reklam jest mnóstwo.
Tak.
Te reklamy utrzymują oczywiście wielkie media, media głównego nurtu, no i, i znikąd pomocy, prawda? O co mają się oprzeć ci społecznicy walczący o prawdę, walczący o to, żeby, żeby nas nie wykorzystywano. Nas jako ludzkość. To są niezwykle poważne sprawy. W jaki sposób można to osiągnąć, wie pani, bo to...
Tak jak mówiłam, oddolnie apelując do ludzi, żeby poprzez swoje decyzje nie oglądać tych mediów, tak?
No właśnie.
Już jest, jeśli chodzi o młodych ludzi, to, to właściwie oni tych informacyjnych programów w jakichś tam dużych telewizjach nie oglądają. Tylko że oczywiście korporacje znalazły dojście do dzieciaków przez właśnie portale typu TikTok i, i jakieś kolorowe, krótkie obrazki, filmiki.
Tak.
Dzisiaj miałam okazję rozmawiać z moją osiemnastoletnią córką o zbliżających się wyborach prezydenckich i mówiła mi o tym, że tak na, mama, wiesz, tak naprawdę Trzaskowski to już od wielu lat dociera do dzieciaków poprzez TikToka, pokazując się jako ktoś, kto jest blisko ludzi, gdzieś tam w tramwaju, ktoś o przystojny, ładnie ubrany, w materiały, które są prezentowane dzieciakom, są naprawdę świetnej jakości technicznej. Także sama miałam okazję słyszeć na jednej z konferencji koncernów farmaceutycznych na, ter- na, na terenie Centrum Nauki Kopernik, gdy przejmowano się, że ojej, takie osoby jak Nowak Djokovic zrobiły czarną kampanię szczepionką, mówiąc, że się nie zaszczepią i jeszcze wytrwały w swojej decyzji mimo tak trudnych konsekwencji. I wnioskiem z tejże debaty przedstawicieli mediów tak naprawdę było, no ale nadzieją dla nas jest TikTok i najmłodsze pokolenia, bo my poza plecami rodziców docieramy do dzieci, a one za chwilę będą wyborcami i one za chwilę będą podejmować decyzje medyczne.
Tak, to jest najtrudniejsza wojna. W Polsce trwa ta wojna światów też.
Tak.
Proszę mi powiedzieć tak troszeczkę poza protokołem dzisiejszej rozmowy. W takim razie kogo pani popiera, jeśli chodzi o polityków? No, wskażę nieśmiało, że ostatni, w ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że pan Grzegorz Braun będzie, będzie startował na prezydenta Polski i zdaje się, że pani jest blisko tego polityka.
Tak. To nie jest tajemnica. Tuż przed świętami opublikowałam takie, można powiedzieć, oświadczenie, w którym wyraziliśmy nadzieję i poparcie, że Grzegorz Braun będzie kandydował jako jedyna osoba, która w, nie zmieniała poglądów w kwestiach, którymi się zajmujemy. I to nie chodzi już tylko o temat przymusu szczepień dzieci, ale i cały, cały temat przemocy tego globalnego reżimu wobec podstawowych praw ludzkich. Chodzi o kwestię właśnie wymuszania szczepionek na COVID, ale i ograniczania prawa do przemieszczania się, wolności słowa, czy nie wiem, oddychania, jeśli chodzi o kwestię maseczek. Tylko jeden z kandydatów nie zmienił w tych kwestiach zdania.
Ja myślę sobie, że ktoś zaraz powie, ale jakie szanse ma Grzegorz Braun, ale im więcej on dostanie głosów w pierwszej turze, myślę, że może być nawet taki mechanizm, to tym bardziej zabiegać o niego będą, o jego elektorat yy, kandydaci w drugiej turze. Czy to pan Nawrocki, czy to o zgrozo też pan Trzaskowski.
Mhm.
Więc no, no ale tak to jest, że, że w tym wypadku oddany głos na kogoś takiego spoza głównego nurtu nie jest wyrzuconym głosem. Nie wiem, czy pan Mentzen też może jest taką osobą, bo nawet ten główny kandydat będzie musiał potem liczyć się z tymi opiniami i, i będzie musiał w jakiś sposób odnieść się do, do tych trudnych pytań, które między innymi w tym programie zadaliśmy. A ja muszę już kończyć i bardzo pani dziękuję za tą rozmowę. Zostańcie z naszą telewizją. Zawsze po państwa stronie. Gościliśmy panią Justynę Sochę, Stowarzyszenie Stop N O P i bardzo jej za to dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i pozdrawiam widzów.